Cześć kochani! Witam Was w pierwszym odcinku nowej serii filmików NESSI Style. W każdym z odcinków główną rolę zagra jeden element z najnowszej kolekcji Spring Summer dwa tysiące dwadzieścia. Pokażę Wam, jak możecie go zestawić z elementami z tej kolekcji, a także z elementami z kolekcji ubiegłych. Mam nadzieję, że filmiki Wam się spodobają, a przede wszystkim okażą się przydatne i pomocne w wyborze wzoru czy koloru. W dzisiejszym odcinku główną rolę gra Longsleeve L B K Z Shiny Black. Zapraszam więc na dzisiejszy film. Wzór Shiny Black skradł Wasze i nasze serca już w ubiegłych sezonach. Do tej pory pięknie prezentował się na bluzach bez rękawnikach oraz legginsach. Przyszedł w końcu czas na bluzę treningową typu longsleeve. Do produkcji wykorzystaliśmy materiał Flexible Slim, który jest delikatny i miły w dotyku. Dzięki wysokiej elastyczności bluza idealnie dopasowuje się do sylwetki, a przedłużony tył dodatkowo chroni plecy. W trosce o bezpieczeństwo po zmroku bluza posiada również wiele elementów odblaskowych. Longsleeve dostępny jest w wersji z kapturem, jednak ja wybrałam opcję zip. Dzięki zamkowi mogę jeszcze lepiej regulować temperaturę ciała w czasie treningów. Dużym atutem bluzy jest otwór na zegarek. Od teraz mierzenie pulsu z nadgarstka nie stanowi już problemu. Mankiety z otworem na kciuk zostały wydłużone, by chronić nasze dłonie przed chłodem. A teraz czas na pierwszą słoneczną stylizację. Longsleeve Shiny Black zestawiłam z legginsami z pasem wielofunkcyjnym w tajemniczym wzorze Selva Yellow. Czarno-szare liście rawenali i alokazji, a wśród nich egzotyczne ptaki. Całość podkreśla drapieżna żółta pantera. Obok tego printu po prostu nie można przejść obojętnie. Stylizację uzupełniłam nową biegową czapką z daszkiem. Wzór galaksy to harmonijne połączenie symboli Nessi, a kolor żółty to świetlista energia słońca. Czapka jest miękka i elastyczna, czego zasługą jest materiał Brisk trzy D Ultra. Druga stylizacja to coś dla fanek klasyki i monochromii. W roli głównej oczywiście nasz longsleeve Shiny Black, a do tego leginsy Mosaic Mecni w pięknych odcieniach szarości. Całość dopełnia czapka biegowa w kolorze głębokiej czerni, pokryta unikatowym białym wzorem galaksy. Ostatni zestaw, jaki dla Was przygotowałam, to powiew wieczornej letniej bryzy i morskiej rafy koralowej. Bluzę połączyłam z leginsami z wysokim pasem w pięknym wzorze mozaik turkus. Nie mogło zabraknąć dodatków w postaci komina wielofunkcyjnego w tym samym princie oraz opaski w soczystej zieleni.
Jak widzicie, Shiny Black pasuje absolutnie do każdej stylizacji. Moim zdaniem jest to zdecydowanie must have tego sezonu i każdego innego, bo czerń nigdy nie wyjdzie przecież z mody. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia już wkrótce w kolejnych odcinkach z tej serii. Pa!